Face2Face Natan Marcoń kontra Denis Załęcki. Przypomnijmy zasady. Zostań proszę, Denis.
Już idę, rozmawiam z policją, chwilka.
Ale przydałbyś się teraz, wiesz?
I co mówią?
Jakbyś...
Co mówią, byku?
Możesz dać na głośnik i przyjść tutaj.
Makowiec smakował?
Natan? Chodź, chodź. Mamy face to face'a z Denisem Załęckim w Ice Wallu. Zapraszamy.
Mikrofonem czy bez?
Bez. Ja mam mikrofon, będę trzymał. Daj.
Wiadomo, to nie wstyd. Ty duże źrenice masz.
Zawsze mam duże.
Masz coś z okiem. To po sparingu?
Światła. Nie rzucaj, nie, nie rzucaj! Denis! Nie, szachta, szachta, nie, nie, nie wchodź, nie wchodź. Dobrze, panowie. <laughs> Musimy to skończyć. Denis, znowu to zrobiłeś. Niestety nasz Ice Wall uległ destrukcji i o dziwo to zniszczył go najpierw Natan Marcoń, Denis Załęcki dokończył destrukcji. Panowie i panie, tyle było z naszego Ice Wallu. Chcieliśmy wam bardzo podziękować za to, że byliście z nami.